Witam Was bardzo serdecznie, drodzy bracia i siostry. Kolejny dzień, piętnastego grudnia, to jest dzień kolejny w naszej drodze adwentowej. Wybrałem dzisiaj nie fragment Ewangelii, tylko fragment proroka Sofoniasza z pierwszego czytania. Zastanowiło mi, że, mnie, że prorok bardzo krytykuje naród wybrany. Mówi, nie słucha mojego głosu, nie przyjmuje ostrzeżeń, nie ufa i nie przybliża się do swego Boga. Ale potem kreśli słowa czasu mesjańskiego. Ten naród będzie mnie jednak słuchał. Zostawię pośród siebie lud pokorny, biedny i szukać będą schronienia w imieniu Pana. Reszta Izraela nie będzie czynić nieprawości w imię, ani wypowiadać kłamstw. Pomyślałem sobie, że ta reszta Izraela, reszta biblijna to jest ten lud, który pomimo, że wszystko stracił, bo naród wybrany stracił swoją państwowość, stracił swoją świątynię, stracił kult, poszedł w niewolę, ale jednak zachował w sercu wiarę, że Bóg go nigdy nie opuści, że Jego przymierze jest wieczne. Gdyby przenieść to na nasze chrześcijańskie doświadczenie, możemy powiedzieć, że również w naszym D N A chrześcijańskim jest zmysł wiary, sensus fidei i zmysł Kościoła, sensus ecclesiae. To są dary, które otrzymaliśmy od samego początku i rozwijamy je przez życie duchowe. I one nigdy w nas nie znikną. Będą pokazywać nam przestrzeń naszej wiary, dojrzewania we wierze i też uczestnictwa w życiu Kościoła. Nigdy nie wątpić, że Kościół jest darem od Boga, jest tą wspólnotą dla nas na drogach naszego zbawienia.